Cześć! Jeśli coś jest niedrogie, piekielnie wygodne, a przy tym uniwersalne, możemy być pewni, że prędzej czy później znajdzie szczególne miejsce w naszych szafach. W tym odcinku Freakery chciałabym przyjrzeć się historii pewnych bardzo popularnych butów, które są jak pizza, ponieważ tak jak właśnie to danie na początku dotyczyły jedynie ubogich, a później stały się ulubieńcami każdego. I w tym odcinku Freakery przyjrzymy się historii espadryli, a więc ulubionych butów na lato. Ale co wspólnego z espadrylami ma baskijski nacjonalizm i Lauren Bacall? O tym już za chwilę. Espadryle uznaje się za buty absolutnie uniwersalne, ponieważ pasują każdemu, niezależnie od wieku, niezależnie od płci i również niezależnie od statusu społecznego, ponieważ można je spotkać zarówno w stylizacjach codziennych, jak i w stylizacjach wieczorowych, oczywiście w zależności od modelu. Są one również znakomitym balansem pomiędzy sandałami a obuwiem krytym, stąd też są tak często wybierane właśnie latem. Espadryle kojarzą się ze słońcem, z nonszalancją i południowym stylem życia. Ale żeby zacząć mówić o ich historii, przyjrzyjmy się nieco ich definicji. Etymologia słowa espadryle sięga bezpośrednio do hiszpańskiego wyrażenia esperto, które oznacza rodzaj trawy, która ma w sobie włókna, których używa się z kolei do produkcji mat lub też papieru. Tradycyjnie espadryle składają się z dwóch części, mianowicie z podeszwy, która wykonana jest z juty lub też z innych traw, a także z wierzchu, który jest wykonany na przykład z bawełny, z lnu lub też skóry. Obecnie coraz częściej wzmacnia się espadryle gumą, żeby były po prostu bardziej wytrzymałe. Od początku XX wieku espadryle coraz częściej wyrabia się maszynowo, ale oczywiście nic nie równa się tym wykonanym ręcznie i takie również znajdziecie w wielu miejscach świata. Proces powstawania espadryli możemy streścić w kilku krokach. Po pierwsze powstaje pleciona lina z juty, która jest wytrzymała i izolująca. Po drugie, rozwijany ze szpuli sznur dzięki odpowiedniej formie tworzy płaską bryłę. Po trzecie, sznurek i szydło sprawiają, że lina ściślej przylega, jest zwarta i tak formuje się podeszwę. Ostatnim elementem jest doszycie wierzchu i ewentualne ozdoby. A teraz wróćmy do sedna, mianowicie do historii espadryli. Jak to w przypadku mody bywa, można się nieźle zdziwić, jeśli sądzimy, że dana rzecz jest nowoczesnym wymysłem. I dokładnie tak jest w przypadku espadryli, które uznaje się za jedne z najstarszych butów w Europie. Otóż Muzeum Archeologiczne w Granadzie prezentuje egzemplarz espadryli sprzed 4000 lat, które były znalezione w tak zwanej jaskini nietoperzy. Pierwsza wzmianka o espadrylach pojawiła się w roku 1322, Wspomina się również, że król Aragonii chadzał w tych butach w okolicach XVII wieku. Uznaje się, że od przełomu XIII i XIV wieku możemy mówić o masowej popularności tego typu obuwia wśród mieszkańców krajów śródziemnomorskich. Rupert zdaje się potwierdzać. Przeważnie sięgano po espadryle w kolorze czarnym, oczywiście ze względów praktycznych. Na odświętne chwile sięgano po espadryle białe lub też w kolorze kremowym. Espadryle zaczęły również oznaczać pewnego rodzaju przynależność kulturową, szczególnie w Hiszpanii. I tak na przykład w regionie Emporda sięgano najczęściej po espadryle białe, które miały kolorowe paski po zewnętrznej stronie obuwia. I tak kolejne regiony Hiszpanii tworzyły wierzch espadryli w swoich lokalnych kolorach. Espadryle zaczęły być również mocno kojarzone z Katalonią, która walczyła o uzyskanie autonomii i cóż, stały się przez to elementem narodowej tożsamości. Mówiąc o Katalonii, nie sposób nie wspomnieć o sardanes, czyli rodzaju espadryli, które były białe, wiązane wokół kostki, a swoją nazwę powzięły od sardany, a więc tradycyjnego katalońskiego tańca. Pod koniec XIX wieku espadryle stały się pewnego rodzaju manifestem. To wszystko przez pewne zdjęcie z 1895 roku przedstawiające Sabino Aranę, a więc ojca baskijskiego nacjonalizmu. Założyciel Baskijskiej Partii Narodowej był więziony przez republikańskie wojska, no i cóż, miał właśnie wówczas na stopach te najprostsze, najtańsze buty dla ubogich, a więc espadryle. Ale to nie koniec politycznej kariery espadryli, ponieważ podczas hiszpańskiej wojny domowej, która miała miejsce w latach 30., katalońscy piechurzy sięgali właśnie po ten rodzaj obuwia. Oczywiście ze względu na oszczędność. I właśnie wówczas często zakłady, które produkowały espadryle, ulegały nacjonalizacji, ponieważ była to część niejako wyposażenia wojskowego. Tak więc w XX wieku espadryle były wciąż niezwykle popularne, ale dopiero później zaczęto je faktycznie eksportować, na przykład do Stanów Zjednoczonych i do Ameryki Południowej. Warto tutaj wspomnieć o przemianie, jaka miała miejsce w okolicach lat 30., jeśli chodzi o styl życia, ponieważ wypoczynek aktywny, sportowy stawał się coraz bardziej popularny. Popularne były również kurorty nadmorskie, opalenizna i espadryle właśnie. Moda plażowa zyskiwała więc na znaczeniu, ale do prawdziwej popularności światowej, jeśli chodzi o espadryle, przyczyniło się oczywiście Hollywood. Ten rodzaj obuwia dotarł do fabryki snów w latach 40. i tutaj możemy się pięknie pokłonić Ricie Hayworth, która miała na sobie espadryle w roku 1947 w filmie The Lady from Shanghai. Ale prawdziwy szał na espadryle zaczął się rok później, mianowicie w roku 1948, kiedy to Lauren Bacall pojawiła się w filmie Key Largo właśnie mając na stopach espadryle. Dochodzimy teraz do przełomu, jeśli chodzi o popularność espadryli i żeby to dobrze przeanalizować, musimy przyjrzeć się firmie Castaner, która odpowiada za renesans właśnie tego rodzaju obuwia. Castaner jest rodzinną firmą, która produkuje espadryle od lat 30. W latach 60. przyglądała się wzrostowi popularności tych plecionych butów wśród bohemy, nosił je Dali, nosił je Picasso, ale mieli apetyt na nieco więcej. Na espadrylową rewolucję wybrali idealny moment, mianowicie lata 70., które były zwrotem ku folkowi, naturalności, a także rzemieślniczej sztuce. Otóż właśnie w tym kipiącym potrzebą zmiany czasie Lorenzo i Isabel Castaner pojawili się na targach mody w Paryżu. I wtedy pojawiła się szansa jedna na milion, ponieważ podszedł do nich nie kto inny jak sam Yves Saint Laurent, który stwierdził, że chciałby w swojej kolekcji posiadać espadryle na koturnie. Castaner mądrze uznali, że jeśli sam Laurent chce właśnie takie buty, trzeba je dla niego stworzyć. I to był pierwszy moment w historii, kiedy espadryle przeobraziły się z obuwia płaskiego w obuwie na podwyższeniu. Yves Saint Laurent włączył właśnie espadryle do swojej kolekcji w różnego rodzaju kolorach. Były one wiązane w kostce taśmą, no i były odpowiedzialne za ogromną popularność tego rodzaju obuwia na całym świecie. I od tego momentu możemy mówić o nieustającej popularności espadryli, oczywiście podsycanej różnego rodzaju trendami. Na przykład w latach 80. za renesans, jeśli chodzi o popularność espadryli, odpowiedzialny był Sonny Crockett z Miami Vice. Teraz również są ogromnie popularne, a to wszystko dzięki zwrotowi ku vintage i tak zwanemu paryskiemu szykowi, który znowu powrócił na salony. W ten sposób espadryle przestały kojarzyć się z obuwiem, które jest tanie, kiepskiej jakości i nie warto po nie sięgać, a wręcz przeciwnie, przeobraziły się w zbiorowej świadomości w coś, co jest wzorem, jeśli chodzi o rzemieślniczą jakość i właśnie przez jakość stają się jeszcze bardziej popularne i wręcz kultowe. Obecnie nie ma domu mody, który nie wypuściłby chociaż jednej kolekcji zawierającej właśnie espadryle. Możecie je dostać niemal wszędzie Jestem niemal przekonana, że większość z Was miała espadryle chociaż raz na swoich stopach. To tyle, jeśli chodzi o historię tych kultowych, plecionych butów. Jak zawsze jestem niezwykle ciekawa Waszej opinii, czy lubicie właśnie je nosić, co Was zaskoczyło, jeśli chodzi o ten odcinek. Już teraz zapraszam Was do subskrybowania Freakery, uderzcie w ikonę dzwonka, żeby żaden film Wam już nie umknął. Zapraszam Was również na mojego Instagrama, gdzie nieco częściej daję znać, co u mnie słychać i poprzez właśnie zdjęcia, a także zapraszam Was do odwiedzenia mojego bloga, gdzie zdarza mi się popełnić jakieś teksty. I cóż, widzimy się razem z Rupertem przy okazji kolejnego odcinka Freakery. Do zobaczenia!